W pierwszą sobotę wakacji wyruszyły wakacyjne pociągi Kolei Mazowieckich Słoneczny do Ustki oraz Słoneczny-Bis do Trójmiasta, którymi można dotrzeć nad morze w przystępnej cenie. W ubiegłym roku ze słonecznych połączeń skorzystało ponad 101 tysięcy podróżnych.
Pociąg Słoneczny kursuje przez 7 dni w tygodniu na trasie Warszawa-Ustka-Warszawa, a w soboty, niedzielę i święta można dodatkowo skorzystać z połączenia Słonecznego Bis do Gdyni.
Ceny nie zmieniły się od ubiegłego roku, więc utrzymaliśmy poziom cen z roku 2022. Normalny bilet do Gdyni kosztuje 60 zł, do Ustki 75, ale obowiązują wszelkie ulgi ustawowe i handlowe. Także poza tym, że utrzymujemy atrakcyjne ceny, to w ciągu naprawdę krótkiego czasu jesteśmy nad morzem, a w dodatku jest niezaprzeczalny walor ekologiczny takiej podróży.
Z tego, co zauważyłem, to podróżujących jest coraz więcej. Także myślę, że i nasz pociąg w tym roku również będzie cieszył się wspaniałą frekwencją.
Chętnych podczas pierwszego w tym sezonie kursu nie brakowało.
Kilka razy korzystałem, także bardzo fajnie pociągi, bardzo sympatyczne, fajna cena, klimatyzowane, nowoczesne, zawsze punktualne, także same plusy.
Kapitalny pociąg, zawsze nim jeżdżę nad morze. Na Hel, przesiadka w Gdyni, jestem na miejscu bardzo szybko. Największa zaleta piętrowe wagony. Zamek w Malborku z drugiego piętra, rewelacja.
Przede wszystkim ja bardzo lubię wycieczki rowerowe i mi się podoba w tym pociągu, że można przewieźć rower wygodnie, że jest szerokie wejście, duża przestrzeń, że nie ma ryzyka uszkodzenia roweru, tak jest to w pociągach konkurencji niestety.
Ceny bilety są bardzo atrakcyjne i środek, tak jak jedziemy, komfort jest na wysokim poziomie.
Raz na pewno w roku korzystam z pociągu, ponieważ jeździmy z dziećmi na wakacje nad morze, żeby miały jakieś miłe wspomnienia.
Dzisiaj pociąg przyjedzie i odjedzie do nas i na plażę będziemy jechać.
Ja będę dzisiaj jechał słonecznym bisem do Sopotu z Warszawy. I właśnie wsiadam do pociągu, bo odjeżdżamy.
Więcej informacji na temat kursowania pociągu Słonecznego i Słonecznego Bis znajdą Państwo na stronie sloneczny.mazowieckie.com.pl.